Serdecznie Państwa witam. Dziękuję za przybycie, bo Państwa obecność jest kluczowa, jeżeli tak to można nazwać, jeżeli chodzi o powodzenie aukcji, o której chcę Państwu chwilę powiedzieć. Mianowicie dostaliśmy parę miesięcy temu propozycję zakupu dwóch rysunków Jana Matejki przedstawiających hetmana Jana Tarnowskiego. Rysunki pochodzą z Dzikowa, oprawione w piękną ramę z herbem Leliwą. Jako że, jak powiedziałem, parę miesięcy temu dostaliśmy, nie mogliśmy wystąpić o pieniądze do N I M u, bo złożyliśmy w tamtym roku dwa wnioski, zresztą obydwa przyjęte i prawie milion złotych dostaliśmy na zakończenie spraw związanych z zakupem kolekcji, a ofiar, ofiarodawca, jeżeli tak można powiedzieć, chce, ażebyśmy najpóźniej zapłaty dokonali do końca lutego tego roku. Dzisiaj te rysunki znajdują się jako depozyt w naszym, naszym muzeum, ale jako że zostało nam półtora miesiąca, to szukamy pieniędzy, uderzamy, mówiąc kolokwialnie, do sponsorów z nadzieją, że uda nam się te pieniądze do końca lutego pozyskać i te dwa rysunki zakupić. W ramach również i tego, że samo muzeum nie chce siedzieć z założonymi rękami, to podjęliśmy działania, efektem czego jest zebranie kilkudziesięciu prac artystów z całej Polski i te prace będą w najbliższą sobotę o godzinie szesnastej licytowane. Wśród tych prac mamy naprawdę z-, znakomitych autorów, mamy świetny rysunek Mariana Ruzamskiego, mamy dwie prace Ryszarda Mrozowskiego, mamy fantastyczną pastelę profesora Marka Saka. Wielu artystów, tak tarnobrzeskich, jak i powiedziałem, z całej Polski. Obrazy pochodzą nie tylko od artystów, bezpośrednio od artystów, ale obrazy pochodzą również od, nazwijmy to, kolekcjonerów, którzy zdecydowali się te obrazy, które mają nam podarować. I tu chcę wymienić przede wszystkim Staszka Dziubaka, tarnobrzeskiego artystę, który w każdej aukcji uczestniczy i kilka prac, które ma w swoim posiadaniu, na tą aukcję przeznacza. Chcę podziękować pani Donacie Kuczyńskiej, która podarowała nam dwa, dwie piękne prace Mrozowskiego. Chcę podziękować panu Andrzejowi Głogowskiemu, który podarował nam kilka bardzo dobrych prac i wymieniając wprost artystów, to rzeczywiście pan profesor Sak, który, którego można nazwać przyjacielem naszego muzeum, również taką pracę podarował. Chcę również wymienić dwóch artystów, którzy zawsze, artystów rodzimych, mam to na myśli przede wszystkim panią Bożenę Wójtowicz-Ślęzak, która na moją prośbę nigdy nie odmawia. W tym roku podarowała piękną pracę Wzgórze Miechocińskie. Podobnie jak pan Grzegorz Gerba, który też na każdą moją prośbę podaruje, czy zawsze daje swoją grafikę. Grzegorz Wójcik, bardzo dobry tarnobrzeski malarz, który w tamtym roku brał udział w sympozjum Ruzamskiego, to również człowiek, który i w tamtym roku, i w tym swoją pracę przekazuje. Ja chcę powiedzieć, że są to prace, które w wielu przypadkach to są prace aukcyjne, osiągające dość spore sumy na aukcjach ogólnopolskich, także nie tylko wartość artystyczna, ale również i wartość finansowa, jeżeli tak można powiedzieć, stoi za każdą z tych, z tych prac. I rzeczywiście ja się ogromnie cieszę, że poprzez te sympozja, które już dziesięć miały miejsce w Dzikowie, my dorobiliśmy się nie tylko przyjaciół, ale ambasadorów naszego muzeum. Kiedyś, kiedy zaczynaliśmy i tworzyliśmy pierwsze wystawy, trzeba było szukać poprzez układy, mówiąc brzydko, artystów, którzy chcieliby tutaj pokazać swoje prace. Dzisiaj jest tak, że ja mam telefony i dzisiaj już możemy wybierać z dwudziestu czy trzydziestu chętnych do pokazywania swoich prac w Dzikowie, wybierać tych, których, którzy nam jakby najbardziej do profilu kolekcji pasują. Także to jest rzeczywiście wartość dodana do, do naszego muzeum. Ci ludzie, ci artyści, którzy są z nami i którzy nas no, w każdej chwili wspierają. Chcemy, ażeby rzeczywiście ta aukcja przyniosła spory dochód i stąd ogromna prośba do wszystkich, którzy nie tylko lubią sztukę, ale chcieliby wesprzeć nasze muzeum, aby przyszli w sobotę na godzinę szesnastą, wzięli udział w licytacji. Tu każdy grosz się liczy. Licytacja będzie drobniejszych dzieł od stu złotych, tych większych, malarstwo olejne będzie cena wywoławcza od trzystu złotych. Wszystkie mają, oprócz tego, że bardzo dobrzy autorzy, to jeszcze mają wszystkie te prace duży walor dekoracyjny, a więc każdy, kto chciałby w jakiś sposób zawiesić w swoim mieszkaniu czy w swoim biurze ładną pracę, to ma możliwość zakupu. A poza tym chcę powiedzieć, że każdy, kto weźmie udział w licytacji, wylicytuje jakieś dzieło, będzie zapisany jako sponsor, sponsor tych dwóch rysunków Matejki. Chcę przypomnieć, że rok temu robiliśmy podobną aukcję, potrzebowaliśmy dwudziestu tysięcy na zakup, też nawiasem mówiąc, portretu hetmana Jana Tarnowskiego na koniu, konny portret Januarego Suchodolskiego za dwadzieścia tysięcy złotych i praktycznie całą tą sumę w wyniku aukcji żeśmy uzyskali. Także liczę również i na pomoc w tym roku.
Stąd moja prośba i podzięka w, po, podzięka w stosunku do mediów, ażeby sprawę nagłośnić, ażeby wszystkich chętnych przyciągnąć, bo myślę, że nie możemy dopuścić do tego, żeby rzecz związana z Dzikowem, a do tego rysunek Matejki, który sam w sobie jest rzeczywiście, ma wartość nie tylko kolekcjonerską, żeby znalazł się gdzie indziej niż w tym miejscu. Stąd moja prośba, mój apel o to, by wziąć udział w aukcji, by mieć świadomość, że bierze się udział w czymś ważnym nie tylko dla naszego muzeum, ale również dla naszego miasta.